Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani.
Patrzcie.
Właśnie skończyłam nagrywać. O, zaraz mi się bateria wy... Widzicie? Widzę nieraz, o, jak mi bateria się kończy. A nieraz przegapię i muszę jeszcze raz, o. O, i się skończyło. Dobra, ale i tak już nagrałam, także jeszcze zdjęcia tylko zostało mi zrobić. Patrzcie. Ale muszę wam pokazać. Tu pokaż na moją buzię. Mm. Mm. Słuchajcie. Mm. Jest pyszne. Pyszne i łatwe. Chcesz spróbować troszeczkę? Mm.
Nie.
Nie?
Nie.
Próbuj. Czekaj, bo leci, bo jest jeszcze ciepły. Oj. Mm. I co?
Pycha.
Mm. Mówię wam. <laughs> Masz na brodzie ciasto. <laughs>
Wiem, bo czuję.
Zróbcie sobie, bo jest łatwe, a jest tak pyszne, że szok. Mm. Mm. Truskawki i kokos. Połączenie idealne. Dobra, bo jeszcze muszę zrobić zdjęcia, bo zjemy.
No. Wyruszamy.
Nie widać chyba.
Widać.
Widać?
Wyruszamy z tym pysznym ciastem do mojego brata, czyli do dwóch braci <laughs> i mojej mamy.
No.
Przecież my nie zjemy, to zawieziemy i niech sobie jedzą do kawki.
Tak.
Bo my musimy jechać na zakupy. Muszę zrobić jeszcze filmy.
Bo jeszcze, słuchajcie, jeszcze sobie coś wymyśliłam.
Mm. Becia już coś wymyśliła.
Z truskawkami. No mówiłam ci.
Mhm.
Co sobie jeszcze wymyśliłam?
Jeszcze raz wam pokażę to, jak słoneczko świeci. Bo to ostatni widok.
Nie, zostawiłam ci takie dwa małe kawałeczki.
No, ale to już im nie pokażę.
<laughs> Mówię wam, no wyszło pyszne. Połączenie truskawek y, z kokosem.
Mhm.
A praktycznie z kokosem to jest takie e, jak te, jak kokosanki, co nie?
Mhm.
Są truskawki? Chyba są.
Na pewno są.
Tak, bo muszę mieć jeszcze truskawki.
O, jak Becia depa.
No.
No, a oni sobie do kawki zjedzą. Będą ok- mieli okazję mój brat z Katowic spróbować, co nie?
No. Ale słuchajcie, ale tylko dlatego ma okazję, ponieważ e, wczoraj było chłodno.
Jadł już kiedyś, ale... Mhm.
Padał deszcz, e, dzisiaj też jest chłodno.
No nie jest chłodno, ale nie jest źle.
No ale ja dzisiaj już powiedziałam, że dzisiaj odpalam piekarnik, bo ono jest dzisiaj pieczone, to ciasto.
No.
Ono jeszcze jest e, ciepłe.
A film będziecie mieli, nie wiem, jak się wyrobię.
Z, tak, jak się wy... A jeszcze zobaczę, bo yy, ten, jeszcze będzie jedno słodkość, także nie wiem, czy to w środę pójdzie, czy, czy w sobotę.
No. Zobaczymy, czy w piątek.
No, bo ja jeszcze jedną rzecz sobie wymyśliłam z truskawkami i muszę to zrobić. Znaczy wymyśliłam, zobaczyłam. I ja muszę...
O, tu są truskawki.
O, i patrz, i tutaj od razu jajka się kupi, co nie?
Mhm, ale ludzi.
No trudno, no.
Ale o tej porze?
A placuszki ze skwarkami. Słuchajcie, i to, że one też były upieczone, tak, było pół smalcu z tego wytopionego, z tych skwarków, z tego boczku takiego i pół dopiero oleju, to to też całkiem inny smak jest.
Mhm.
Mówię wam, pyszne. Pyszne, ja uwielbiam. I jeszcze takie chrupiące, bo uwielbiam placki chrupiące. Nie lubię gumowatych i takich nasączonych olejem. No także jedziemy.
O, jedzie.
Jeszcze, jeszcze placki mamy.
Jedzie starszy model, patrz.
No, jeszcze placki mamy na dzisiaj.
Mhm. Tak.
Ziemniaczane.
No i tak. No. I z ciasta zostało tylko wspomnienie.
<laughs> No.
Mówią, żebyśmy nagrali, jak, jak zdelektują, ale po co? Degustują.
<laughs> Nie, to jakoś inaczej powiedział twój brat. <laughs>
Wdupiają. Bo mój brat z Katowic i on mówi, powiedz tu, pokaż, jak wdupiamy ciasto. <laughs>
Ale się naśmiałam.
No.
No. Sekund pięć i nie było.
Każdy zjadł po kawałku i moment blacha.
Tak.
No, teraz widziałem te truskawki koło tego, koło Dino.
Tak, zatrzymamy się, wezmę jeszcze.
No.
Jaja jeszcze.
Jaja, jak berety.
Tak, jaja, jaja, jaja.
Ale ta dziura tutaj, no.
Kurde, no, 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 taka jest, że... Dlatego się nawet ja zatrzymałam, bo jest okropna, no, jest okropna.
Można koło urwać.
Nie dość, że tu jest wąsko, to jeszcze na takim zakręcie, co nie?
Patrzcie, jakie mają pobocze, tak jak ta droga prawie.
No. Porażka. Ta droga jest tutaj, zrobili to porażka. Są jeszcze truskawki?
A, on postoi namiot.
Są, są, są. No to dobrze, to dobrze. Truskaweczki, truskaweczki są. Truskaweczki, truskaweczki.
Tam za tym czarnym możesz być.
Nie, bo myślałam, że ta dziewczyna idzie, Artek.
Aha.
Gdzie za tym czarnym?
A to dobra, tu jedź.
Czekaj, bo teraz to ja nie widzę, wiesz?
Mhm. Ale pan wyskoczył.
No.
No, nie za szybko to by cię obdarł. Co nie? No i tu możesz sobie postawić.
Bo jeszcze tu pójdziemy do tego.
A ja tu nie idę, po co?
Aha.
No i na środku już.
Jeszcze jaja idę kupić.
Jedziemy!
Pomidor, ten. Mówiłam, po, ten, truskawki były po osiemnaście.
Czekaj. No.
Truskawki, pomidorki, ko, te.
No ale postawiła pani.
Mali. No ja pierniczę. I teraz nie, nie wycofam, Artek.
Nie, ona cofnie. No ją postrasz troszkę. Jeszcze troszkę. Dobra. No, mówiłaś truskawki po osiemnaście. Tu przejdzie.
E, pomidorki po dziewięć malinowe.
Mhm.
Ale takie ładne. Więc wzięłam, bo to, to już są, wiesz.
O, tam na wprost pani sprzedaje.
Tak, także wzięłam. Miała jeszcze po y, osiem,
Ziemniaki po dwa pięćdziesiąt.
ale takie malutkie.
I malinki po dziesięć złotych. Czekaj, niech przyjadą, bo na hulajnogach.
Tutaj jest źle stanąć, bo tu nie wiadomo jak.
Mhm.
Czy przed, czy po.
Dobra. I wzięłam, wzięłam. Nieduże zakupy zrobiłam w Dino, ale to tylko tam trzy cztery. A i ktoś tam znów się pytał o te pojemniczki, co ja zrobiłam fla-, flaki te okrągłe. Powtarzam za każdym i chyba za każdym razem, kiedy je będę pokazywać, będę musiała mówić, bo przychodzą nowi widzowie i nie wiedzą. Te pojemniki są, ja je kupuję w Kauflandzie. Ewentualnie teraz widziałam, te pojemniki były też, yy, w Netto, ale też są czasami w Action. Tylko jedynie na co trzeba zwracać uwagę, że w rowkach tam na pokrywce muszą mieć silikonową, y, taką uszczelkę, taką gumę silikonową. To wtedy one bardzo fajnie się sprawują, bo one zaciągają, jeżeli nalejecie gorącej potrawy, zupy czy czegokolwiek, to one zaciągają tak jak słoik. I są wiele, ja taki, każdy taki pojemnik u mnie wytrzymuje dwa trzy lata. A za, zazwyczaj, e, tak, a zazwyczaj jeden pojemnik kosztuje koło dziesięć złotych.
O.
I ja jestem bardzo zadowolona.
Mhm.
Można w nich mrozić i można też w nich podgrzewać w mikrofali. Ja podgrzewam i nic się nie dzieje. Tylko oczywiście pokrywkę trzeba ściągnąć. Mm.
Mógł jechać.
No. O, no i dobra.
No.
My już w domku.
Ja już w domku.
Takie pomidorki były. Muszą jeszcze troszkę dojrzeć, ale fajne. Takie widać, że, że z krzaczka i też każdy ma dziury od tego.
Mhm. Mhm. Od ogonków. No nie każdy, no.
O do, no, ale to, to mnie tak denerwuje, patrz, widzisz?
Mhm.
No trudno. Ech. I truskaweczki, czekaj, ładne nawet. O. I takie truskaweczki.
Mhm.
Po osiemnaście złotych. A to kupiłam w Dino. W Dino kupiłam tak, pyzy z mięsem. My lubimy. E, one kosztowały osiem dwadzieścia dziewięć. Z tej firmy jeszcze nie miałam. Zaraz pójdą do zamrażalnika. O. Lubię czasami po trzy, cztery sobie zrobimy, a już nie mamy pyz. E, przyprawa do ogórków. Ona kosztowała dwa złote dwadzieścia dziewięć groszy. I to jest do kwaszenia ogórków. Powiem Wam, że z chęcią zobaczę, co tu w środku jest i jak to wygląda, bo nie widać.
Mhm.
O, z tej torebki e, nie widać, co jest w środku w ogóle. Tu jest tylko napisane ziele kopru ogrodowego pięćdziesiąt sześć procent, czosnek dwadzieścia procent, nasiona kopru, gorczyca, biała chrzan, pieprz czarny, liść laurowy. Ale z chęcią zobaczę, wiesz, jak to w środku wygląda, bo czasami Trzeba zakisić ogórki, a na przykład nie ma czegoś. I czy faktycznie to się opłaca kupić i jak to w środku wygląda? O. Aha, wygląda to, słuchajcie, w środku tak. Widać koper, widać faktycznie ten chrzan, czosnek,
Mhm. No i pachnie tak.
pachnie ko- e, koprem.
Mhm. Mhm.
Coś takiego, o. Tak to wygląda. Wiesz, jak trzeba, co nie, a nie ma, to podejrzewam, że, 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 że ten, że się po prostu zużyje, wiesz, bo nieraz, o, ogór, ogórki mi się już prawie ukisiły, to już nie są małosolne, to już są kiszone. Ale może będzie zupka. Zupka ogórkowa będzie na pewno. Z takich właśnie ogórków ukiszonych swojskich. Dobra, e, karma dla Bartusia wzięłam. Jedną ostatnia była. trzy złote i trzydzieści dziewięć groszy. Wiem, że droga, ale no niech ma, bo zobaczymy, czy zje. Wzięłam mu z królikiem i z warzywami w, w soczystym sosie. On lubi sosiki, to może. Słuchajcie, i wziąłem tak. Kiwi. Musimy to spróbować.
Mhm.
Kiwi i orężadę. Zaraz spróbujemy. I to kosztowało po dwa złote i pięćdziesiąt dziewięć groszy. dwa złote pięćdziesiąt dziewięć. Wzięłam jeden serek topiony, taki z szynką, on kosztował cztery złote dziewiętnaście. Ser farutki po sześć złotych. Te, ja bardzo lubię te farutki. Farutki z, z po sześć złotych i jaja z wolnego wybiegu kosztowały dwanaście złotych. Wolna kura. I to wszystko, nic więcej nie kupowałam.
Mhm.
Za to zapłaciłam czterdzieści jeden złotych. Tu zostało nam tylko tyle ciasta na jutro. No i to by było. A czekaj, czekaj, nie, spróbujemy, spróbujemy.
No tyle. A ty chcesz to teraz próbować?
Tak, bo jak teraz nie spróbujemy, to już później zapomnimy i nie nagramy im.
Mhm.
Gazowane. Próbuj. Czy to ci przypomina, bo my, ja pamiętam, wiecie, jaką, wiecie co ja jeszcze pamiętam? Smak orężady, która była takim tym kapslem.
Mhm.
Pamię-, pamiętacie taki kapsel? To była taka brązowa butelka z taką dłuższą szyjką i był taki kapsel.
Mhm.
Mm. To mi przypomina trochę smaku orężatkę, ale ta co była taka w tych woreczkach.
Mhm.
Jak pamiętacie, tylko ta woreczka była niegazowana, ale to mi smak przypomina tej orężatki w woreczkach.
No. A kiwi spróbujemy jutro.
Mhm.
Zobaczymy, jak kiwi smakuje.
Ustronianka.
No, ust ustronianka.
Widzę, no. Na wodzie mineralnej.
Tak, także zobaczymy jutro.
No, także żegnamy się z wami.
Tak. Życzymy miłego dnia, kochani.
No, do zobaczenia.
Ciasto pyszne, pamiętajcie, pycha, pycha.
Pa, pa.
Pa, pa.
O, jeszcze on jest. Kto tu jest? Są wszyscy, o, o. Kto tu tańczy? Kto tu tańczy?
Kochana, do, tyle zjadłaś, że normalnie szok.
No, pękniesz.
Pękniesz.
Ty też, chudy? Chudy? Ci, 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 ci. Mm.
No, dobra.